Jaki cel dzisiaj sobie obraliście? Jak wygląda wasza wycieczka?
Dolina Małej Łąki. Weszliśmy na Kopę Kondracką, Małołączniak, no i z powrotem tutaj przez Wyżnie i schodzimy do Doliny Małej Łąki. Bardzo przyjemny szlak.
Bardzo przyjemny, ale też długi, taka porządna wyrypa. O której wyszliście?
Yy, o 5 rano. O 5 rano wyszliśmy.
Sprawdzaliście pogodę przed wyjściem?
Jak najbardziej trzeba sprawdzić zawsze pogodę przed takim wyjściem.
No i co mówiła? Dzisiejsze prognozy co mówiły?
Prognozy deszcze, ale po południu. Przewidywalne burze, także trzeba wy- wcześniej wyjść, żeby wrócić o dobrej porze.
Jak się chodzi po górach po tym dramatycznym wydarzeniu sprzed kilku dni?
No, smutno jest człowiekowi, wiadomo, jest, jest inaczej już teraz po tych górach jak się chodzi, nie? Też lu- po ludziach widać, że inaczej podchodzą do tego, nie?
Chyba też mniej ludzi w ogóle jest w tych wyższych partiach.
Yy, mniej, mniej, jest, stanowczo jest mniej ludzi.
Wybieraliście się Państwo na Giewont?
Tak, wybraliśmy się.
Ale co, teraz jaka decyzja?
No, raczej nie wejdziemy. Ze względu na, na zamkniętą trasę.
No i słychać, że coś grzmi tam już.
A jak się chodzi po górach po tej e, tragedii, która miała miejsce? No zaledwie przedwczoraj.
No szczerze mówiąc, jakoś tego się nie odczuwa za bardzo. Nie, nie słyszałem jakichś, jakichś...
No ale gdzieś to z tyłu głowy tam jest, myślę tak i jednak
No trochę jest taki strach, że jednak, że jednak no te chmury widać i trochę strach w tą stronę iść, prawda?
Dlaczego się zdecydowaliście Państwo mimo zakazu i tej tragedii wejść na górę?
Verstehe nichts.
Do you speak English?
Na?
What are you come from?
Deutsch. Austria.
Dlaczego mimo zakazu pan się zdecydował?
No, com, no comprenda.
Dlaczego Państwo weszliście na szlak zamknięty?
E, chcieliśmy tylko zobaczyć krzyż z bliska. Nie wchodziliśmy na górę.
Ze względu bezpieczeństwa ten szlak jest w tej chwili zamknięty. Na skutek uderzenia piorunu skały zostały naruszone, część skał jest niezwiązana z gruntem. W związku z tym tam cały czas jest ryzyko, y, że coś się może wydarzyć, że te skały mogą się oberwać. Jest niebezpiecznie, w związku z tym podjęliśmy decyzję o zamknięciu szlaku, żeby się nie wydarzyła y, kolejna jakaś tragedia.